Witam serdecznie. Dzisiaj chcę Wam przedstawić sposób na redukcję objawów astmy oskrzelowej, stresu i depresji przy pomocy bardzo prostej metody oddechowej profesora Butejki. Ja się nazywam Natalia Samarec, a Wy znajdujecie się na kanale Zdrowie, Uroda i Fitoterapia, gdzie omawiamy różne naturalne metody pomocy swojemu organizmowi. I zacznę, przedstawiając metodę Butejki, od badań naukowych. Ogólnie praktyka pokazuje, że już po jednym, dwóch, trzech dniach ćwiczeń odpowiednich można bardzo mocno zredukować ilość ataków przy astmie oskrzelowej, a przy dłuższym stosowaniu można uniknąć stosowania leków lub zmniejszyć ilość różnych leków, które człowiek stosuje w tej chorobie. I zobaczcie, co mówią wyniki badań naukowych. Ja tu podałam trzy nazwy, chociaż tych wyników możecie znaleźć, tych badań znacznie więcej, ale już one pokazują, zobaczcie, że po sześciu miesiącach stosowania w grupie ludzi, którzy przy astmie oskrzelowej stosowały dodatkowo te ćwiczenia, osoby zmniejszyły ilość sterydów wziewnych aż o pięćdziesiąt procent, a stosowanie innych leków na astmę aż o osiemdziesiąt pięć procent. To jest niesamowity wynik po tak krótkim czasie, dlatego warto przejrzeć się głębiej, dokładniej tej metodzie. Dlaczego szczególnie zwracam uwagę na astmę oskrzelową? Bo statystyki medyczne w krajach rozwiniętych, a Polska do takich krajów należy, ujawniły dwa niepokojące aspekty w temacie astmy. Pierwszy z nich mówi o tym, że astma oskrzelowa wygląda jak rosnąca epidemia w oso-, w obecnych czasach. Coraz więcej ludzi cierpi na tą dolegliwość. Ze względu jeszcze na to, że my teraz znajdujemy się w takim okresie, kiedy ten stres jest wzmożony, te jakby zagrożenia, te ryzyko powstania tej choroby gwałtownie wzrosło. I warto stosować metodę Butejki nie tylko jako pomoc, jeżeli choroba już jest, a jako profilaktyka, żeby się nie rozwinęła. I dodatkowy aspekt, też bardzo niepokojący, jest taki, że im bardziej intensywne jest leczenie farmakologiczne astmy oskrzelowej, tym gorzej przebiega cała ta choroba. To znaczy, że bez alternatywnych sposobów po prostu się nie da z tej choroby wyleczyć się. Od razu odpowiem na takie pytanie, która z metod jest lepsza, bo przecież jest bardzo dużo różnych technik oddechowych. Tu właśnie nie będę mówić, która jest lepsza, tylko chcę pokazać, że każda metoda oddechowa, ona ma swój określony cel.
I rzeczywiście one są bardzo różne, a niektóre nawet, no można byłoby powiedzieć, takie trochę sprzeczne, bo no jest specjalna technika, jak trzeba oddychać w czasie, kiedy uprawiamy sport, szczególnie sport wyczynowy. Jak powinny oddychać osoby, które dużo mówią albo którzy śpiewają. Jak się oddycha w jodze? Też mogli się spotkać Państwo z takimi różnymi technikami oddychania. Ale właśnie każda ta technika ma swój określony cel. I jest jedna z bardzo znanych technik, na przykład w nauce śpiewania, którą stworzyła Aleksandra Strelnikowa. Może nie jest tak bardzo znana w Polsce, nie wiem tego, ale jest bardzo znana w Rosji i na Ukrainie, bo to jest śpiewaczka operowa. I ona w swojej metodzie, w swojej technice oddechowej mówi o tym, że trzeba oddychać pełną piersią tak, żeby każdy pęcherzyk płucny był wypełniony powietrzem. A na przykład Butejko mówi coś zupełnie innego. On mówi o tym, że nie wolno oddychać głęboko, bo to może nam zaszkodzić. Trzeba, żeby oddech był inny, płytki. Na tym dzisiaj się skupimy. Wytłumaczę Wam, jakie są podstawy tej właśnie metody, dlaczego Butejko tak mówi. I zobaczcie, dwie sprzeczne, jakby dwa sprzeczne przekazy, ale właśnie dlatego, że jest zupełnie inny cel. I jaki jest cel, jeżeli chodzi o metodę Butejki? On poleca przy różnych dolegliwościach i jako profilaktyka, profilaktyka zdrowotna, by dotlenić każdą komórkę naszego organizmu. Ta jego technika właśnie to powoduje, że nasze komórki mają więcej tlenu. Może to dziwnie brzmi na początek, kiedy Państwo jeszcze nie zgłębiliście, nie znacie tego tematu, to ktoś powie, jak to? Mniej oddychać, bardziej płytko oddychać, a tlenu będzie więcej. Tak dokładnie i to udowodnił Butejko i to też pokazują później wyniki badań klinicznych. I szczególnie, tak jak mówiłam, wskazany jest przy astmie oskrzelowej, alergiach, zaburzeniach krążenia, problemach z serduszkiem, przy stresie, przy depresji, depresji i przy bezsenności. Także teraz w tym okresie, kiedy właśnie te stany lękowe, nerwicowe, depresyjne mocno się nasilają, to koniecznie trzeba zacząć stosować, ćwiczyć tę, tę metodę. Kim jest Butejko? Konstantin Butejko to jest rosyjski lekarz, naukowiec, autor ponad stu publikacji naukowych w dziedzinie medycyny i technologii. Bardzo długo pracował z ciężko chorymi pacjentami i w pewnym momencie zaobserwował, że im bardziej ciężki przebieg choroby, tym bardziej się zmienia sposób oddychania pacjenta. W pewnym momencie Butejko nawet umiał już przewidzieć, w którym momencie jego pacjent umrze, obserwując tylko i wyłącznie sposób oddychania. I zaczął się zastanawiać, czy to dlatego, że człowiek jest ciężko chory i jego choroba się pogłębia, to dlatego się zmienia ten oddech, on staje się taki ciężki, on staje się głośny, człowiek tak jakby łapał powietrze. Czy jest odwrotnie? To dlatego, że człowiek zaczyna tak źle oddychać, jego stan się pogarsza. I czy nie można tego odwrócić? Czy nie można poprzez to, że zaczniemy oddychać w inny sposób, usprawnić funkcję organizmu, polepszyć ten stan i spowodować, że człowiek zacznie zdrowieć? Właśnie ten pomysł, ten, taka idea spowodowała, że Butejko zaczął um, tworzyć swoją metodę i ta metoda polega na prostych ćwiczeniach, których celem jest z, jakby zmniejszyć albo uniknąć hiperwentylacji i normalizować procesy fizjologiczne. Niewłaściwy sposób oddychania współczesnego człowieka Butejko nazwał chorobą głębokiego oddychania. Stwierdził, że ta cała nauka przez całe życie oddychania u nas, ona jest niewłaściwa, że wszędzie nam mówią o tym, na przykład w szkole, jak dzieci ćwiczą W F, że mówią zrób głęboki wdech i wydech. Jeszcze raz zrób głęboki wdech i wydech. Nam też to mówią, że zrób przerwę w pracy, zrób głęboki wdech i wydech. Albo jeżeli człowiek mocno się zdenerwował, zestresował się, no jest, nie wiem, jakaś awantura, ktoś krzyczy, to my mówimy uspokój się, zrób sobie głęboki wdech, wyluzuj. I Butejko mówił, że to są błędy, które popełniamy nieświadomie, szkodząc swojemu zdrowiu. Bo właśnie w tej sytuacji nie powinniśmy oddychać głęboko, powinniśmy nauczyć się płytkiego oddechu we właściwy sposób. I teraz Wam pokażę, jakie mechanizmy, na które zwracał uwagę Butejko w swojej metodzie, są bardzo ciekawe i no fajnie, żeby ich poznać i zrozumieć, dlaczego to tak działa. I kiedy naprawdę zgłębiamy ten temat, to rozumiemy, że to wszystko jest tak logiczne, ale gdzieś tam to umykało, dopóki ktoś, no taki jak profesor, nie poskładał to w całość i nie przedstawił to w formie swojej metody. I zobaczcie, jeden z mechanizmów, który opisuje Butejko. On porównuje nadmierne oddychanie z nadmiernym jedzeniem. Mówię o tym, że zobaczcie, kiedy nasz organizm do prawidłowego metabolizmu potrzebuje określoną ilość pokarmów, określoną ilość białka, węglowodanów, tłuszczy, witamin, minerałów. I kiedy my przejadamy się, To tak naprawdę nie dajemy możliwości organizmowi zrobić gdzieś tam zapas, który później wykorzysta, tylko zaburzamy procesy metabolizmu i pojawiają się problemy z trzustką, wątrobą, otyłością i tak dalej, i tak dalej. I tak samo jest z oddychaniem. Kiedy my dajemy naszemu organizmowi więcej powietrza niż jest potrzebne do procesów metabolicznych, to tak naprawdę zakłócamy te procesy. I okazuje się, że taki przeciętny człowiek jak my z Wami w procesie oddychania teraz wykorzystuje około dwunastu litrów powietrza na jedną minutę. Tyle wdychamy. A powinniśmy tak naprawdę, to jest taka norma fizjologiczna, absolutnie nam wystarczy cztery sześć litrów. To znaczy, że wdychamy tego powietrza dwukrotnie więcej. To jest dokładnie tak samo jak z przejadaniem się. I co wtedy się dzieje, kiedy my tak mocno, tak dużo tego powietrza wdychamy? Tak naprawdę wydawałoby się, no przecież dostarczamy wtedy więcej tlenu do naszego organizmu. No i właśnie. Christian Bohr jeszcze w tysiąc dziewięćset czwartym roku opisał, jaki wpływ ma dwutlenek węgla na uwolnienie tlenu przez komórki hemoglobiny i dotlenienie komórek naszego ciała. I zobaczcie tu na obrazku, Wam postaram się to wytłumaczyć. Nasza hemoglobina to czerwone krwinki w naszej krwi. One przenoszą tlen z płuc do wszystkich komórek naszego organizmu. I jeżeli sobie narysujemy taki obrazek w głowie, że ten nasz erytrocyt, ta nasza czerwone, czerwona komóreczka, to czerwone ciałko krwi, to jest taki samochód, który ładuje na siebie tlen i wiezie go do komórki. No to jest jeszcze dwutlenek węgla. Dwutlenek węgla to jest ten człowieczek, który nam rozładuje nasz samochód z tlenem. Zabierze tlen i odda go komórce. I jeżeli w organizmie dwutlenku węgla nie ma, to nasz samochód, nasza czerwona krwinka dostarczy do komórki tlen, ale nie odda. I pojedzie sobie dalej, nadal naładowana tym tlenem. Naukowcy potwierdzili już nieraz ten efekt Bohra, że rzeczywiście tak jest. Jeżeli w krwi brakuje dwutlenku węgla, to ten, ten tlen przykleja się do hemoglobiny, hemoglobina go po prostu nie odda. I wydawałoby się, my wdychamy tlenu dużo. W naszej krwi tlenu jest dużo, a komórki naszego organizmu, wszystkich narządów, serduszko, mózg są niedotlenione. Także dwutlenek węgla odgrywa ogromną rolę, a nam w szkole Gdzieś tam ze szkoły nam zostało w głowie. Ja nawet sama nie pamiętam, czy w szkole ten efekt Bohra był nam przedstawiony, ale gdzieś tam z biologii w głowie u nas zostaje, że tlen to jest coś, co jest dobrego, co wdychamy dla naszych komórek, ale dwutlenek węgla to jest coś, co jest wyłącznie złego, co powinniśmy wydychać. Rzeczywiście powinniśmy wydychać, ale pewna ilość dwutlenku węgla powinna zostawać w krwi, bo jest dla nas bardzo, bardzo ważna. I zobaczcie, nawet jeżeli my tylko dwukrotnie mniej będziemy robić ten wdech i wydech, to dwutlenku węgla we krwi będzie więcej o trzydzieści pięć procent, co spowoduje, że aż pięćdziesiąt cztery procent więcej tlenu będzie w naszych komórkach. Okazuje się, że żeby dotlenić komórki, nie trzeba więcej wdychać. Trzeba pozwolić organizmowi zatrzymać troszeczkę więcej C O dwa. I każdy z nas to w swoim życiu doświadczył. Wiecie kiedy? Kiedy dmuchamy z wami zwykły balonik. Może robiliście to kiedyś. Jak nadmuchujemy balon, no to wtedy bierzemy głęboki wdech, żeby jak najwięcej powietrza wydychać, tak? Wdech, wydech. I w pewnym momencie zaczyna nam się kręcić w głowie, bo nasz organizm czuje gwałtowne niedotlenienie. Doświadczyliśmy to. Teraz drugi mechanizm. Drugi mechanizm to jest syndrom hiperwentylacji, który został opisany jeszcze podczas amerykańskiej wojny sensacyjnej, bo żołnierze, które, którzy wracały z wojny, zostawał u nich ten problem, że cały czas miały problem z bezsennością, jakieś lęki, nerwice, depresje. I naukowcy odkryli, że takie długie przebywanie w stresie od sześćdziesięciu do dziewięćdziesięciu dni powoduje, że rozwija się hiperwentylacja płuc, bo człowiek w stresie oddycha bardzo szybko, bardzo głośno, intensywnie, bardzo mocno się unosi klatka piersiowa i wypracowuje się taki nawyk tego szybkiego oddychania, takiego piersiowego, i to prowadzi właśnie do tych zaburzeń pracy układu nerwowego. I dopiero później, po jakichś latach, naukowcy też zmogły, potrafiły odtworzyć ten syndrom y, takiej hiperwentylacji poprzez to, że wystarczy zrobić dwadzieścia trzydzieści szybkich, głębokich oddechów, tak z rzędu, przez usta, w ciągu jednej, dwóch minut i pojawia się ten syndrom hiperwentylacji. Człowiek staje się bardziej nerwowy, też zwężają się mocno naczynia krwionośne, podnosi się poziom kortyzolu, podnosi się, może nawet się podnieść ciśnienie, człowiek fatalnie się zaczyna czuć.
I to doświadczenie, to takie odkrycie, że można sztucznie sobie wywołać taką hiperwentylację, no też wywołało tą hipotezę, że słuchajcie, my w takim stanie z Wami przecież bardzo często się znajdujemy. Jeżeli jesteś zdenerwowany, jeżeli no, ktoś Cię wkurzył, a Ty zaczynasz krzyczeć, to Ty właśnie jesteś w tym stanie, bo kiedy człowiek krzyczy, kiedy on podnosi głos, on zaczyna mocniej oddychać, głębiej oddychać i wywołuje właśnie tą hiperwentylację. Niestety, nawet jeżeli ktoś nie krzyczy, nawet jeżeli ktoś nie wyraża te emocje, jakby potrafi opanować, tak, siebie, opanować, opanować swoje nerwy i trzyma to w sobie, to jednak ten cały stres, kiedy hormony stresu zaczynają się produkować, to człowiek siedzi taki napięty i, i oddycha tak mocno, właśnie też pojawia się ten syndrom hiperwentylacji. I my sobie nawet nie zdajemy sprawy, że wiele z nas już wypracowało w sobie ten nawyk, który później powoduje, że z byle powodu zaczynamy się denerwować, że ciągle prowadzimy jakieś dialogi, takie dialogi te wewnętrzne, że coś tam w naszej głowie, sami się nakręcamy. A jeszcze jeżeli często oglądamy telewizję, słuchamy, co się dzieje, no to my w permanentnym stresie z Państwem się znajdujemy. Jest jeszcze trzeci mechanizm, który mówi o tym, że warto tą metodę stosować w odpowiedni sposób, tą metodę oddychania. I ten mechanizm jest skupiony wokół tlenku azotu. Tlenek azotu produkowany jest w komórkach śródbłonka, między innymi z zatok przynosowych. I dlatego, kiedy my z Państwem oddychamy nosem, to my ten cały tlenek azotu, który nam tu się produkuje, wdychamy do naszych dróg oddechowych, do naszych płuc, a on powoduje, że rozszerzają się naczynia krwionośne, rozszerzają się drogi oddechowe, polepsza się ciśnienie krwi, praca serca, praca wszystkich narządów. Też ten tlenek azotu pełni funkcję neuroprzekaźników, to znaczy usprawnia funkcję naczyń nerwowych. W ogóle funkcja całego naszego układu nerwowego bardzo fajnie działa przy nerwicach, depresjach, przy skurczach oskrzeli, tak jak na przykład przy astmie oskrzelowej. A dodatkowo tlenek azotu bardzo fajne ma działanie bakteriobójcze i wirusobójcze. To już tak dodatkowo, no, ze względu na tą sytuację, która jest, powinniśmy wiedzieć. A to znaczy, że powinniśmy się nauczyć oddychać nosem. I metoda Butejko właśnie łączy te wszystkie mechanizmy w sobie, ucząc nas oddychać w sposób właściwy. Natomiast skąd my mamy z Wami wiedzieć, czy rzeczywiście oddychamy źle? Ja teraz Wam przytoczę parę punktów i zróbcie sobie taką krótką samodiagnostykę. Kiedy oddychasz źle? Kiedy oddychasz ustami?
Kiedy masz zatkany nos, bo ktoś mówi, no to oddycham ustami, bo mam zatkany nos. Jeżeli masz zatkany nos, to znaczy, że ogólnie przewlekle oddychasz źle, bo metoda Butejko powoduje, że nos się odblokowuje, że znikają stany zapalne, rozszerzają się te wszystkie pozwężane nasze i różne drogi w naszym organizmie, czy to są drogi żółciowe, czy oskrzelowe, czy naczynia krwionośne i wtedy możemy normalnie oddychać. Jeżeli oddychasz ciężko, oddychasz głośno, tak że otoczenie słyszy twój oddech albo sam słyszysz swój oddech. Oddychać powinniśmy na tyle cicho i spokojnie, że ten oddech jest bez dźwięku. Tak samo jak kiedy ziewamy. Wiemy, że kiedy ziewamy, to tlenu nam brakuje, tylko że my, kiedy ziewamy, popełniamy kolejny błąd. Ziewamy całą buzią. Znowu taki pogłębiamy tą hiperwentylację. Dlatego Butejko zawsze radził, że kiedy ziewasz, powstrzymaj to. Staraj się to troszeczkę jakby stłumić w sobie i zastosuj w tym momencie ćwiczenia, które spowoduje, że Twój oddech będzie wyciszony i spokojniejszy. Chrapanie okazuje się też jest objawem tego, że nie umiemy właściwie oddychać. Oczywiście są różne mechanizmy, dlaczego to chrapanie powstaje, ale między innymi to, że my oddychamy buzią. I jeżeli człowiek budzi się rano i czuje, że w jamie ustnej jest tak sucho, no bo oddychałeś całą noc buzią, no to oczywiście wyschły ci wszystkie śluzówki, no to warto też pewne techniki zastosować. Też źle oddychamy, kiedy widzimy bardzo widoczne te ruchy klatki piersiowej lub brzucha, bo oddychanie powin-, powinno być delikatne i właśnie klatka piersiowa i brzuch powinny też bardzo delikatnie się unosić, a nie zbyt mocno. I żeby nauczyć się tej metody, bo jest tam siedem ćwiczeń podstawowych takich, jak to zrobić, można wykorzystać różnych instruktorów, zapisać się na jakiś kurs i nauczyć się to robić prawidłowo. Można też nauczyć się to robić z książki. I ja na przykład mam taką książkę Spokojny oddech, spokojny umysł. Są też podręczniki samego Butejko, natomiast w tej książce ona jest połączeniem metody Butejki i treningu uważności, takiego uspokojenia, wyciszenia organizmu, jeszcze dodatkowej medytacji. To też są fajne techniki, które jakby jedną i drugą można osobno wyćwiczyć, ale tu są połączone, opisane w tej książce i bardzo fajnie pomagają wyciszać swój organizm, walczyć z jakimiś sytuacjami stresowymi na co dzień, jako profilaktyka, nie tylko jako wspomaganie. Oczywiście, jeżeli ktoś ma bardzo poważne problemy, jeżeli ktoś ma zaawansowaną astmę oskrzelową, to prawdopodobnie taki instruktor będzie wskazany, żeby dobrze poprowadził. Natomiast y, można też z książki nauczyć się samemu. I ja Wam powiem, na co warto zwrócić uwagę, jeżeli będziecie sami uczyć się na przykład na podstawie tej książki lub po prostu nawet zrobicie dwie podstawowe rzeczy. I to już nawet wystarczy. Jeżeli zrozumiecie, że metoda butejki polega na tym, żeby oddechy i wydechy, wdechy i wydechy były bardziej spokojne, jakby nie takie głębokie, bardziej płytkie. To jest jedna zasada. Druga, żeby wdychaliśmy rzadziej, bo nie potrzebujemy tak często oddychać. W tej metodzie człowiek czuje taki, taki trochę niedobór tego powietrza, że tak mi brakuje, tak chce mi się zrobić ten głęboki wdech, bo czuję, że no jakby tego powietrza jest jakby za mało. To jest w porządku, tak w tej metodzie być powinno. Natomiast takie wskazówki będą dla Was istotne, że oddychanie powinno być leciutkie, leciutkie i spokojne. Powinno być powierzchowne. Staramy się, żeby ruchy naszej klatki, ruchy naszego brzucha były bardzo delikatne. Oddychamy spokojnie. I kiedy mówimy sobie, że trzeba się uspokoić i oddychać spokojnie, właśnie nie robimy głęboki wdech, tylko lekki wdech, zatrzymujemy powietrze, lekki wydech. Pamiętacie, mówiliśmy z Wami o jednej technice oddychania przeponowego, kiedy chcieliśmy zrobić taki masaż narządów wewnętrznych, taki samomasaż oraz wzmocnić przeponę. Jeżeli nie widzieliście ten filmik, to sobie zobaczcie. To było oddychanie właśnie wisceralne, tak on się nazywa, ja Wam link dam w opisie. Natomiast te metody troszeczkę się różnią. W oddychaniu wisceralnym mocno nadmuchiwaliśmy brzuch, bo tam celem było masowanie narządów wewnętrznych i wzmocnienie pracy przepony. Ale podobieństwo jest w tym, że oddychamy nosem, to jest bardzo istotne w metodzie Butejko, oddychamy przez nos, wdychamy i wydychamy przez nos, oddychamy przeponowo, dlatego wtedy przy tej metodzie przeponowej oddychania właśnie wisceralnym Wam mówiłam, że to będzie taki trochę wstęp do tej metody Butejki, bo też nauczymy się oddychać przeponą i oddychać nosem i jedyne, co trzeba zrobić do tego, to spłycić nasze oddechy. I w naszej metodzie wisceralnej, pamiętacie, myśmy mówili, że dziesięć minut wieczorem, dziesięć minut rano, jako metoda ćwicząca nasz, nasze mięśnie, masująca nasze mięśnie, polepszająca nam krążenie w kończynach dolnych. Natomiast metoda Butejki to nie jest ćwiczenie doraźne.
To jest sposób na nauczenie się oddychania regularnie w inny sposób. I można tą metodę stosować. Jasna sprawa, trzeba nauczyć się to robić regularnie, ale właśnie o to chodzi, że w każdej chwili, jak tylko sobie przypomniałeś, że oddychasz nieprawidłowo, to pomyśleć o tym oddychaniu, skupić się na nim przez te parę minut, żeby uczyć regularnie nowych nawyków swój organizm. Skupiamy się na tym, jak wdychamy powietrze, jak wydychamy powietrze. Bardzo fajnie, jeżeli będziemy to robili w każdej sytuacji stresowej, od razu przypominamy sobie ćwiczenie oddechowe i mówimy, oddycham spokojnie. Każdy raz, kiedy usłyszeliście jakąś nowość w telewizji, no to sobie od razu metodę butejko, oddychamy spokojnie, powoli, lekki wdech, lekki wydech, mała pauza, zatrzymujemy na parę sekund to powietrze, dajemy możliwości, żeby, żeby to, ten dwutlenek węgla nam troszeczkę popracował w naszym krwiobiegu, zabrał u erytrocytów ten tlen i oddał go komóreczkom. I w ten sposób już bardzo mocno sobie pomożemy. A jeżeli rzeczywiście wiecie, że w waszym organizmie są takie problemy poważne, że trzeba przejrzeć się dokładnie metodzie, to polecam Wam wziąć książkę i krok po kroku przestudiować i zastosować tą metodę u siebie, żeby lepiej się czuć, żeby pozbyć się tych dolegliwości, które są, żeby zredukować ilość leków farmakologicznych, bo to jest możliwe. To tyle chciałam Wam dzisiaj przedstawić. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że filmik był użyteczny. Jeżeli tak, stawiajcie like, komentujcie, przekazujcie dalej i do usłyszenia w innych nagraniach. Życzę Wam wiele zdrówka. Z Wami była Natalia Samarec.